Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Watch Dogsów, tym razem już w 11. <laughs> Tak, i kolejna misyjka. Wbijamy sobie do bunkru, tako, na pełnej. Nie wiem, czemu misja się nazywa Bulldog Babci, ale jest jak jest. Zobaczymy zaraz, co to znaczy. Jak nas wypuszczą oczywiście. Pyk. Dobra. Gitara.
Are you done then?
You have what you need.
So far, yeah. Okay, look, I understand if you're scared.
I'm not scared. No one asked me to stay.
Well, no one asked you to leave.
You'll need to do better than that.
<clears throat> I could use some help. I could use your help.
Like a team.
Sure, like a team.
Not used to being a team.
No, I'm not.
Was that so hard?
No.
Let's go then.
Sure. All right, let's dive in and see what we can find.
Dobra. No dobra.
You sure that IP is here?
It's in here on the top floors. How do we get there?
We ride the cameras.
<sighs> Where is he? Come on, <laughs> man. Like, I need to see him. I need to see him.
Bitch, you didn't hear me the first time I said something to you. Go ahead and sit your ass down. Sit the fuck down. Get over there.
All right, okay, all right.
Damn, dog, why you going so hard like that? Your bitch piss you off this morning?
I'm sitting.
Co tu się wyprawia w ogóle?
Shit, I ain't got time for her. You need to relax, bro. Man, fuck that bitch. You know something? Fuck you too, man. Yeah, fuck you.
Nie
You don't get no pussy.
wiem, czemu oni się wyzywają, ale buja fest.
Look at that. Got the whole place custom wired. These aren't typical gangbangers.
What the fuck? <laughs> No ja mam tutaj cholerka wytworzyć.
O.
They're armed to the teeth.
It's like a fortress. I don't see an easy way in.
Co tu się wyprawia? To jest to wyszukuję w internecie. Długu publicznego. Fajnie. Dobra, ja coś tutaj mogę, jeszcze nie mogę.
You've done this before.
I admit nothing.
Winda. Git. Wcale to nie jest podejrzane, że nagle winda sobie sama jedzie do góry. Nie, schodzi znowu. Chłop taki. Uch. Ja mam się dostać.
You two stupid ass motherfuckers, why you fucking with the elevator? Are you fucking hear me? You fucking with this elevator up here, I ain't fucking.
Ci, co tam się wyzywają.
Motherfuckers down here. Stop fucking with shit.
Ten, co telefon zgubi. Nie wiem, czy jak on tam wejdzie za ten róg, to tam... Git. O.
If you don't get that baby to stop crying, I swear.
I w ogóle jakaś jest hierarchia dzika. Oho. Oj. Dobra. Opa. Pyk. Elegancko. Normalnie sobie grają tutaj, pyk, pyk, pyk. Kolejne jakieś laptopy, kamery.
See that part there?
Jakaś spółka.
This purchase card.
Kolejna kamera.
Send it back to us on Wi-Fi.
Got it. Good thing it doesn't take much to modify these Update these machines for new chip cards.
Jeszcze jedna kamera.
Don't worry about that. We got it covered. We're more on top of shit than any law.
Widać ciekawego.
Like Iraq says, adapt to change. That's the key, man.
Boom! Oh, yeah, motherfucker. Yeah, that's right.
Co ja mam tutaj zauważyć?
I got you. Oh, you ain't shit, motherfucker.
Bo tutaj chyba, kurde...
You ain't shit.
A. <laughs> Nie tą kamerę, żebym sobie luknął. Dobra, kolejne nagrania, ale to mnie... Nagrania nie wiem, czy powinniśmy słuchać, czy nie. Na dobrą sprawę. Te kamery działają opornie. Dobra, git. Kamery do kamery. Elegancko.
Właśnie, nie spróbowałem tego. Kamerki do kamerki. Bo tutaj coś jeszcze? Nie, to chyba taka przejściowa.
Shut the fuck up, man. Hey, man, it's just, you gotta listen to me, all right?
Jak się prowadzają tam chłopaki, no. O, właśnie. Coś mi nie pasowało. Cyk, przechwycone nagrania. Kolejne. Co tu się w ogóle wyprawia? Jakieś chyba naokołyki.
People really lived here?
And died here.
Jakieś tutaj. Teraz która kamera? Co my tutaj mamy?
Why not? You buy your second round.
Nie w tą bańkę. W kolejną.
Back to work, huh?
What? What, you watching me again? You watching me again?
Thanks.
So what, you want some?
Co? Buzuje klej?
This is all I got that's mine. Everything else over here is yours. So fuck you. Fuck you.
No. Nie wiem, jak można klej buzować, ale najwidoczniej się da.
I ain't got shit except my word and my balls, nigga. Fuck that.
A weź wsteczny załącz gościu tam, bo <laughs> muszę się dostać do dalszych kamer.
Oil to your ass. And still you want more, still you don't trust, man. Where's my promotion? Where's my promotion?
Chyba piętro niżej jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Rolety mogę mu otworzyć. Bo takie. Co się stało się? I jak do tego doszło? Pyk.
There. The IP address is coming from that room.
There's a card reader on it. Shit.
Key's hidden in his dog tag.
Listen, ain't nobody stole from you, boy. Get your boss on the phone.
Yeah, it'll take a few.
Then fucking take a few. Hey, but get your ass in here. What are you doing with that? I thought I told you. I just thought that you... This shit won't fly. You remember Grandma's bulldog? That ugly little fuck.
Fathead.
Yeah. Always came running when you hollered for him, right? But always kept pissing on the floor, too.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
No, you don't. Listen, it costed me business. And who do you think's gonna win between you and business?
Yeah, Mr. Quinn's on speaker. Business.
Quinn!
I put you in charge of merchandise and security. Now I find you've stolen my guest list. I won't be fleeced, Mr. Rack.
Yo, chill, that ain't how it went down. See, I think you're confused. This is a business collaboration. Your guests are my guests. Listen, we'll talk this out at the auction.
Don't be a stoat, Mr. Rack. Where I grew up, we shot them between the eyes.
Fucking leprechaun can suck my lucky charms. Fuck's a stoat.
Yo, it's a weasel, man.
Weasel!
Mhm.
Anything else?
Dobrze się tu dzieją. Mhm.
I don't see how you could get on the compound. Never mind near that room. Even the security locks on the doors are encrypted.
That fat kid, Bedbug, he's gonna go in for me.
Just like that. And why should he help us?
I'm betting he's one mistake away from a bullet to the head. So when he makes that mistake, I'll be recording. Nothing like blackmail to change someone's tune.
Kurde, że tutaj jest... Trochę tego jest tych nagrań tutaj, a możemy sobie jedno można zobaczyć, co tam się wydarzy ciekawego. Granie z jakiejś rumby. A ta rumba, szczerze mówiąc. Ja nie miał kurczaka w chałupie. Dobra. W umiejętności 2 punkty są do zgarnięcia. Sobie tutaj... Tutaj masz nawet zmniejsza. Chyba mnie to za bardzo nie interesuje. Wydłuża koncentrację. Mogę sobie to wziąć ewentualnie i... Oj, na nic nas chyba więcej nie jest. Granat odłamkowy. A możemy sobie wziąć, dobra. To musimy...
This is getting complicated. If I can keep Damien focused on that hard drive, I can find Nikki. He'll slip up. I know Damien. I have to be patient. And right now, I need Bedbug.
Zgadza się. Chodzimy z bunkra. Przejazd. Mówić. Teczki pieczone, przejażdżka. Powrotem. Piękna szyba do sprawy. Trochę brudna.
I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square. Had all the hallmarks of Aiden Pearce.
Are you with Nikki?
Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do.
Just get her on the phone.
No, no. The IP address.
Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers.
Now you understand why I need your help. Have you found a way in?
I'm working on it. Let me talk to Nikki.
Was that so painful?
Aiden.
Hey, we're getting close. You'll be home soon.
What's going on? This guy talks like you two are friends.
We're not friends. Not anymore. Nikki, just don't listen to his bullshit.
You afraid he'll give up your secrets?
I got no secrets.
Seriously, Aiden? You expect me to believe that? I'm your sister.
Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack?
Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack.
Well, it sounds worse when you say it like that.
Aw. Have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are.
You know me. Heart on my sleeve.
Fun's over, kids. I hope your plan's a good one. Nikki does too.
Ja się pytam, gdzie jest mój ten motor? Ja biegam po ten motor tylko dlatego, żeby on mi kurczę zniknął.
Yeah, I got you covered. Your ride's ready for pickup.
Jakieś takie czerwonawe teraz.
Port authorities have confiscated a shipping container loaded with military
Jakie zajebiście głośne wiadomości.
weapons worth millions of dollars. The shipment came from Central Europe. Just how it got into the country isn't clear. Police say this is part of a larger sting operation, but wouldn't elaborate.
Dobra. To co, jedziemy. Jedziemy. Więc podjazd. Opa. Aż szybko <laughs> zszedł. To nie robota dla kogoś tam.
I'm taking a gamble with Bedbug, but I have a hunch he's my perfect target. Doesn't have much, has a lot to lose, easily intimidated, and ambitious, but lazy. All right, start with his home, tap his cell phone, just record everything he says.
Znajdź wejście do domu. Który to jest jego dom? To też jest bardzo dobre pytanie. O kurczaczki. Co się stało? Czemu on zginął? What?
Nie rozumiem. Chodź. Dziwne, ale tak myślę, żeby się tu schować, żeby mnie nikt tutaj nie ten, nie wiem, jak się tak ukryje. To też magicznie, nie wiem, umrze czy coś. Bedbug zginął. No. Nie wiem, na dach mogę gdzieś. O co z tym chodzi? Jest to bardzo dziwne, więc spróbuję gdzieś się tutaj schować, może bardziej, nie wiem. Ja mogę wejść. Może jakąś kamerę? Gdzieś coś. Tu jest kamera, ale przez tą kamerę nie będę mógł zrobić. A przez tą? O, to jest jeszcze gorsze od tamtej. Ajajaj. Jaka tu kamera będzie odpowiadać? O, może ta. Jak tutaj sobie. To można. Dobra. To muszę mieć na widoku tą kamerę. Teraz można, nie wiem. Ja mam się wcisnąć, żeby mnie nikt nie przyuważył jakimś cudem magicznym. Tak będzie dobrze? Chyba czegoś nie rozumiem. A gdzie jest ten bedbug czy coś? On tu gdzieś stoi, nie wiem, mogę wejść do jego domu? Tam mam, pisze hakuj, ale jak hakuję, to się dziwne rzeczy dzieją.
That's all I know. Where's the ride now? I don't know anything more. Lyle said you knew. You moved it to the spot, right?
Gdzie jest ten pies? Nie rozumiem tego, co mam tutaj zrobić. Nie wiem, on gdzieś tutaj stoi, mogę go gdzieś, kurde, tam gdzieś ochronić, czy...
I listen to you complain about Sat there while you cried.
Lego, ja nie medytuję. 200 dolarków taka.
Wait a minute. You're worked up over some test you took on the internet? Oh man, it wasn't just any sort of test. It was the test to see if you're a psychopath. So what did this test say? That's what I'm trying to tell you. It says I have a high probability of being a psychopath, or at least having a personality disorder.
Jestem w lekkim szoku, bo totalnie nie wiem, co zrobić z tym faktem.
Well, what was on the test? Just a bunch of questions like, do you feel bad when you take advantage of someone to get ahead?
Rude ass motherfucker.
What kind of stupid-ass question is that? Only a pussy would say yes to that.
Blokuję tą kamerę. Potem tam... Nie chciałem go okradać, ale no dobra. Potem tą. I potem tamtą. I potem tamtą. Teraz tą. What the fuck? Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. I czemu ten ziomek ginie? O, no nie. Może jest to oczywiste, ale nie dla mnie, nie? Takie... What? Jak się tutaj schowam, to już mnie nikt nie znajdzie. No już nie ma... Ja, że mnie znajdzie gdzieś tutaj. I have a high ground.
Hot dog. Co? What? Nie chcę tego, jak się kłóca, albo... No i się zawiesiłem, no. Kamery nie widzę żadnej. Matko Boska, ten co kamery, znaczy... Ten co karabin wyciągnął i wszystkich przestraszył przy okazji. Nie wiem. Ciekawe, czy ktoś mnie widzi na tym dachu. Teraz spróbuję, nie wiem, czy to trzeba zrobić szybko jakoś, czy... Chociaż nic nie ruszałem i chłop też zginął. Ja nie wiem, czy to... Zaraz fik. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Może sobie zobaczę gdzieś na internecie. A w tym momencie sobie chyba po prostu zakończymy i może się coś po prostu zbugowało. Zobaczę, o co tu chodzi. Oj.
I won't turn you in. Better clear out.
Przez przypadek wyciągłem broń. Ale nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Więc... Zobaczymy i ten... No. I przejdziemy to następnym razem. Więc dzięki za oglądanie oczywiście. Miłego i bye bye.